Marcin Wikło, witam i zapraszam na serwis informacyjny Stefczyk T V. Tegoroczne obchody rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego rozpoczęły się biegiem ulicznym w Warszawie. Na starcie stanęła rekordowa liczba siedmiu tysięcy biegaczy.
dwudziesty trzeci Bieg Powstania Warszawskiego. Jest to bieg z cyklu Zabiegaj o pamięć organizowany przez Warszawski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Sport jest dobrym podkładem do edukacji szczególnie młodych osób, a mają też okazję naocznie przekonać się, jak wyglądały walki powstańcze poprzez rekonstrukcję, a także poczuć tą atmosferę nocnego wydarzenia, nocnego biegu.
Staram się że przekazać moim dzieciom, wnu-, wnuczkom, że to jest ważne. Historia jest bardzo ważna naszych przodków i tak naprawdę całą, samo nasze życie Polaków właściwie to jest jedna wielka historia, o czym musimy pamiętać.
Tak jak moja babcia zawsze co roku po prostu opowiada, że, że, że jak to było po prostu ogromne przeżycie, jakie, jakie, ile ofiar było poniesionych, ile po prostu wśród jej przyjaciół, znajomych, także i rodziny, więc wiadomo, że dla mnie ten bieg po prostu jest, ma bardzo wiele znaczenia właśnie przede wszystkim z auto, po prostu z projekcji, po prostu wracając do takich chwil, tego momentu, jeszcze wiadomo o tym, że jestem też stuprocentową warszawianką, więc dla mnie ten moment jest bardzo ważny.
Jesteśmy, bo po prostu musimy tutaj być. To jest po prostu nasza pamięć o, o tych, których, których już dzisiaj bardzo często między nami nie ma i którzy ostatni już odchodzą na, na, na ostatnią wartę.
Przed biegiem odgrywany hymn to naprawdę ciarki na, na plecach i do, dodatkowa motywacja. Jestem zadowolony z tego, że stanąłem dzisiaj na podium w tak bardzo ważnym biegu, w szczególności dla mnie, ponieważ jestem żołnierzem zawodowym i po prostu bieg powstania traktowałem bardzo poważnie.
Jestem po raz pierwszy tutaj w biegu Powstania Warszawskiego w Warszawie. Brałem udział w biegu Niepodległości w zeszłym roku, w tym roku w półmaratonie warszawskim. Reprezentuję służby mundurowe, Państwowa Straż Pożarna w Turku, w Wielkopolsce.
Było ciężko.
Ale atmosfera jest naprawdę niesamowita, szczególnie jak się zbiega karową i tak dalej, no po prostu najlepsza. Radość to jest liczba uczestników i, i chęć uczczenia w w ten sposób, przynajmniej to jest moje zdanie, bo uważam, że taki radosny sposób uczczenia tego święta jest no, najlepszy. Dużo endorfiny.
Pozdrowienia, Płock pozdrawia biegaczy.
Także myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Cmentarz wojskowy na Powązkach. W uroczystości złożenia wieńców pod pomnikiem Gloria Victis wzięli udział powstańcy, harcerze, mieszkańcy Warszawy oraz innych miast, a także przedstawiciele władz oraz artyści.
Przygotowuję ekranizację Kamieni na Szaniec i to będzie jakby mój głos na ten temat. Ci młodzi chłopcy zostali w jakiś sposób naznaczeni śmiercią i to no, powoduje, że ich życiorysy są takie wstrząsające, a były, były to fantastyczne, fantastyczne postaci.
Mnie przede wszystkim chyba porusza to, że to są wszystko tak młodzi ludzie, ludzie w naszym wieku tak naprawdę.
By mnie pan zapytał wczoraj o to, jak definiuję dzisiejszy patriotyzm, może bym panu odpowiedział, znaczy pewnie bym panu odpowiedział, ale dzisiaj po konfrontacji z tym, co nas tutaj otacza, myślę, że my im dopiętnie dorastamy i jeszcze, jeszcze nie. O patriotyzmie jeszcze panu nie powiem.
W Muzeum Powstania Warszawskiego odbyły się uroczystości pod pomnikiem ku czci filmowców, którzy dokumentując przebieg powstania nagrali trzydzieści tysięcy metrów taśmy.
Pomysł powstał chyba ze cztery lata temu. Tak się trochę przez rok nosiłem, od trzech lat pisałem, chodziłem, proponowałem. W końcu się udało.
Jakie to jest żywe świadectwo tamtych dni. To zupełnie odmienia nam perspektywę spojrzenia na, na to powstanie. I to stało się możliwe dzięki pracy tych ludzi, którzy robili te kroniki filmowe. I to, że te kroniki filmowe były w trakcie powstania pokazywane w Kinie Palladium, że zaistniała taka sytuacja, że ten, ten film i ta kronika była odzwierciedleniem tego, co się dzieje w tej samej chwili, że ci powstańcy, którzy, których filmowano, mogli się za chwilę obejrzeć na, na, na ekranie. No to jest niesamowite. To dzisiaj zupełnie inaczej patrzymy na film i zapominamy o tym, że takim podstawowym obowiązkiem zaszczytnym filmowca jest dawać świadectwo temu czasowi, w którym żyje.
My tu w Muzeum Powstania Warszawskiego jesteśmy naprawdę wdzięczni filmowcom i fotografom, bo dziś w dobie kultury obrazkowej, kultury popularnej nie dałoby się opowiedzieć drugiej wojny światowej bez tych, czy Powstania Warszawskiego bez tych kronik, bez zdjęć. E, bez zdjęć, ale właśnie specjalnie bez filmów. To właśnie dzięki filmom ten świat z przeszłości ożywa. Dlatego widząc taką nie, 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 niesamowitą wartość tych, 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 tych kronik, postanowiliśmy zbudować z nich film fabularny. Postanowiliśmy przygotować z nich film, który będzie właśnie mieszaniną dokumentu i fabuły. Pracujemy teraz nad dramatem wojennym non-fiction Powstanie Warszawskie. W całości opartych na kolorowanych, pokolorowanych kronikach, a fabuła wynika z montażu i dodanego udźwiękawiania tych pierwotnie nie, nie, niemych taśm.
To jest chyba Ancuta ten z szesnastego. I tu jest też?
To był serwis informacyjny Stefczyk T V. Dziękuję i zapraszam do odwiedzania witryny Stefczyk Info.